Witam wszystkich serdecznie. Ja jestem Verbel, a to będą następne summony dla widzów. Także tym razem mamy tutaj Liksona i jego plus minus siedemset pięćdziesiąt summonów, jeżeli się nie mylę, to sobie zweryfikujemy trochę później, i siedemdziesiąt kart astrologa. Szybki przegląd konta i jedziemy. Poziom konta sto osiemdziesiąty drugi, coś było wydawane ewidentnie i powiedziałbym, że nawet trochę więcej ode mnie, bo jesteśmy na podobnym poziomie, mniej więcej tyle samo mi brakuje. No mam dziesięć poziomów wyżej, znaczy więcej, tylko że na sto dziewięćdziesiątym są punkty V I P. Także dwadzieścia pięć trzydzieści dwa, jeżeli chodzi o kampanię. No wierzchołki pewnie wszystkie ukończone, tak, i tak samo otchłań czasu. Bardzo ładnie, a ciekawe jak podróż pełna cudów. Też ukończona, ukończona, bardzo ładnie. No to co, przenosimy się do Królewskiej Wieży. Wieża Światła sto sześćdziesiąte, Cytadela Brutali sto trzydzieste siódme, Drzewo Świata sto pięćdziesiąte siódme, Opuszczona Nekropolia sto czterdzieste, Królewska Wieża trzysta piętnaste. Zobaczymy sobie postacie. Czyli tak, mamy tutaj frakcję, może mamy osiem postaci, dziewięć postaci na poziomie wzniosłym, ok. No nie widzę tutaj Artura, więc brzydko, ale zobaczymy zaraz, może gdzieś tam na dole się schował. Czyli tak, jeżeli chodzi o świetlistych, Rosalin, Lucius, Belinda. I tutaj najbardziej pożądane frakcje to przede wszystkim Rowan oraz Fawkes. Do Fawkesa brakuje trzech kopii na poziom wzniosły, oczywiście jak pójdzie na mityczny plus. Do Rowana czterech niestety. Zwierzoludzie. Brutus i Numisu. Warek. No do Wareka brakuje dwóch kopii, więc niedaleko. No i do reszty raczej sporo tutaj widzę. Nie ma żadnej kopii Wurka dodatkowej, żadnej Kazosa chyba też nie ma. No nie ma. No dobra. Jedziemy dalej. To jest właśnie druga najbardziej pożądana frakcja. Tutaj będziemy chcieli dostać Solis, do której brakuje sześciu kopii z tego co widzę. Dwie na poziom legendarny plus. No i później cztery na wzniosły oraz Saurusa. Saurusa nie ma żadnego, więc trzeba się nastarać. A postacie wzniosłe to oczywiście Nemora, Lyka oraz Tasi. No i Lorsan, trzech kopii brakuje. Jedziemy do niemartwych, tylko Szemira jest. Do Grezula brakuje jednej kopii, czyli niedaleko. Do Torana trzech kopii. No i w sumie tyle. Atalia, to właśnie ją będziemy próbowali losować u astrologa na legendarnym. Bliźniaki Wukong Elita Plus, Ortros Elita, tutaj Ezis Elita Plus, Zolrat Elita Plus i nie ma Artura właśnie. Zobaczymy, czy jest w ogóle zbierany. Jest. Dobra, także zwracam honor, chociaż zbierasz. No i co? Przenosimy się do miasta. Tutaj może zobaczymy sobie drzewko, trzydziesty piąty poziom i idziesz w sumie po równi oprócz fighterów.
No, myślę, że to dobra taktyka. Ja też raczej fighterów przynajmniej na razie unikam, jeżeli chodzi o poziom dwieście siedemdziesiąty siódmy. A teraz już spokojnie przenosimy się do <clears throat> summonów, losowań i tak dalej, i tak dalej. Także Atalia ustawiona na siedemdziesiąt losowań, no gwarantowana będzie na pewno jedna. Jednak liczymy no przynajmniej na dwie. No dwie powinniśmy dostać w stu, ale zobaczymy. Może się uda, może nie. No oczywiście życzę, żeby się udało. Dwie Atalie na start. No przyznam, że całkiem nieźle chyba, nie? No jeżeli chcielibyśmy start, no to to jest start, którego byśmy sobie wyobrażali, który byśmy sobie wyobrażali. No nie ma doświadczenia, nie ma kart fioletowych, ale są dwie Atalie, no czego chcieć więcej. Także powiem tak, norma już jest wyrobiona i to ponad normę, bo jedna na pięćdziesiąt tak się przyjęło, więc dwie na dziesięć to raczej jest pięknie. Jedziemy dalej. Dosyć słabe rozdanie, tylko doświadczenie tak na dobrą sprawę. Mm, to jest tragiczne, według mnie nie ma tutaj praktycznie nic po jednym fragmencie artefaktu. Esencje, które nie są już później aż tak potrzebne, bo raczej jest doświadczenie. Mm, tutaj tak samo, niestety bardzo słabe rozdanie. No może się uda jeszcze jedną dostać. No tragedia. Tak jak zaczęliśmy bardzo mocno, tak te rozdania są bardzo słabe dla osoby już dosyć wysoko w kampanii i wysoko z poziomem, no bo przede wszystkim tam później trzeba doświadczenia, które w ogóle nie leci. No niestety nie ma ani kart, ani Atalii, ale jest doświadczenie, także takie małe pocieszenie. No teraz powinna być Atalia chyba, nie? No i jest. I dodatkowo karta zwierzę ludzi i doświadczenie. Także myślę, że całkiem nieźle. No bo powinien dostać jedną Atalię, tak na dobrą sprawę, a dostał trzy. Na siedemdziesiąt kart astrologa, trzy kopie postaci premium. Zdecydowanie powyżej normy, więc wszyscy się cieszymy. A najbardziej Likson. Także jeżeli chodzi o listę życzeń, to mamy Luciusa, Belindę, Rowana, Rosalind, Fawkesa. Rowan Fawkes, przypominam, najbardziej pożądane postacie. Satrana, Brutus, Kazos, Wurk, Skriat, Saurus, Leka, Tassi, Eiron, Solis. Solis i Saurus najbardziej pożądane, Shemira, Izabela, Toran, Nara, Ferael. Summonów będzie trzysta dziewięćdziesiąt za zwoje, za diamenty znaczy się, dwieście sześćdziesiąt za zwoje, co nam daje, no właśnie, ile to nam daje? pięćset dziewięćdziesiąt, yy, sześćset pięćdziesiąt? osiemdziesiąt dwa za serduszka, to jest chyba siedemset trzydzieści dwa. dziesięć za kamienie fioletowe, siedemset czterdzieści dwa i jedna karta siedemset czterdzieści trzy. To jest liczba taka wychodząca, plus wszystko to, co wymienimy, co dostaniemy, no i tak dalej, i tak dalej. Także zwoje. Zwoje frakcyjne będą wyjątkowo na końcu, bo będziemy decydowali między frakcją świetlistych a Mm, a leśnych istot. No świetliści już są, więc potencjalnie zmieniać nie będziemy musieli. Jeżeli poleci Rowan i Fawkes w dużych ilościach, no co może być problemem, bo brakuje łącznie siedmiu kopii, no to zmienimy na leśne istoty. No, myślę, że norma z serduszek również wyrobiona. Kazos oraz Szemira. Także start na pewno dobry. U astrologa był mocny start. Słabe zakończenie. Tutaj jest też mocny start i mam nadzieję, że też będzie mocne zakończenie. Ale myślę, że dwie elity na osiemdziesiąt dwa serduszka, trzy elity, proszę bardzo. To jest całkiem nieźle. I mamy Skryjata. Skrzata. Dobra, jeszcze dwadzieścia. No jeszcze jedna elitka na koniec. Cztery, to by było po prostu mega. No niestety nie będzie. Cztery niebieskie, sześć zielonych. No to przenosimy się do zwojów zwykłych. Trochę miejsca tam było przygotowane, siedemdziesiąt chyba. Więc nie powinniśmy aż tak często latać do Świątyni Wzniosłości. Mamy Saurusa pierwszego, spoko. Mam wrażenie, że nowe postacie, których nie mamy, a które mamy na liście, to lecą jakoś często. Trzy elity, proszę bardzo. Mamy Satranę, Feraela oraz Solis, czyli jedną z czterech pożądanych postaci. No, dwie Atalie na początek, potem dwie elity tutaj, trzy elity teraz. No, trzeba przyznać, że szczęście jest po stronie Liksona. <clears throat> Jak na razie zapowiada się całkiem nieźle. Jeżeli chodzi o ilość elit, to na pewno jest powyżej normy. No mamy Narę. I to jeszcze całkiem niezłe ilości niebieskich lecą. I zobaczcie, no cały czas większość niebieskich, nie? Zazwyczaj jak robię u siebie, to jest, to są trzy zielone, trzy, siedem zielonych, trzy niebieskie. Dobra, powznosimy, nie ma nieistniejącej postaci. Być może naprawili, kto wie. Mamy elitkę, gwarantowaną chyba, którą jest Nara. Może to właśnie na tym koncie zobaczymy. Cztery elity po raz kolejny, może pięć. Albo jedną, ale nie gwarantowaną, więc spoko. Mamy Fawkesa, super. Fawkes i Rowan mają absolutne pierwszeństwo. Przynajmniej tak myślę, bo oni są najbliżej poziomu wzniosłego.
Także z gwarantowanej elity dostaniemy... No, Rowan. Brutus. Tak jak Brutus kiedyś był jedną z najlepszych postaci. Pamiętam, że jak były robione tier listy, to zawsze Shemira z Brutusem były najwyżej. Atalii tam jeszcze nie było, dlatego że mało kto Atalię posiadał wysoko. Brutus i Shemira zawsze były w god tierze tak zwanym, najwyżej jak można. <clears throat> No tak teraz Brutus, no niestety, no na w endgame'ie raczej no nie domaga, nie? Jeżeli ktoś ma Brutusa, no to wie, że na kampanii już raczej cienko z nim. Satrana i Satrana, proszę bardzo, na dwadzieścia postaci z listy życzeń dwie te same. No to niezły przypadek. I to już któraś z rzędu Satrana, więc może to Satrana poleci na poziom trzy niebieskie, siedem zielonych. I Rowan? Rosalin. No byłem blisko, powiedzmy. Frakcja się zgadza. Płeć już niekoniecznie. Dobra. No, nie ma nieistniejącego bohatera, więc to summony udane. Przynajmniej na razie. Lecimy dalej. No niestety musimy pocieszyć się gwarantowaną elitką. Albo kilkoma? Jedną, okej. Będzie to Nara. Też już chyba z trzecia lub czwarta. I kolejna elita, proszę bardzo. Izabela. No niestety nie chcą lecieć te najbardziej pożądane. Tak często jest. Ja na przykład ostatniego Luciusa do poziomu wzniosłego próbowałem wylosować chyba ze dwa trzy miesiące. Tak samo było z Rowanem. Rowana chyba ostatecznie wymieniłem ze skrzynki, no bo naprawdę już nie chciał mi polecieć. Dwie elity po raz kolejny. Lucius i Fawkes. Także Fawkes ma duży potencjał. No, jest dobrym kandydatem na poziom wzniosły, bo chyba brakuje jeszcze jednego, jeżeli się nie mylę. Przy następnym pobycie w świątyni wzniosłości sobie sprawdzimy. No, Rowan w końcu. Skreat. Widzicie, ten Rowan nie chce lecieć, nie? Mi tak się nie chciał polecieć. Trzy niebieskie, siedem zielonych. Kto by się spodziewał? No i Solis, ok. Zaczynają lecieć te postacie, które chcemy. Szkoda, że Saurus jeden poleciał, bo jedną kopią, no to wiecie, co można zrobić.
Dobra, zobaczymy sobie z tego menu. I tak, Fawkes brakuje jednej kopii do Fawkesa. No do Rowana nadal czterech. Solis poleciały dwie, czyli jeszcze czterech brakuje. Więc no, mimo wszystko, no, na obecną chwilę Świetliści to jest frakcja, którą będziemy losować z frakcyjnych, bo brakuje jeden Fawkes, więc to jest raczej oczywisty wybór. Mamy Saurusa, kolejnego, spoko. Jeżeli chodzi o to, co będziemy losowali z frakcyjnych, to chodzi o ilość kopii. No bo na przykład taka Solis jest na poziomie tam legendarnym czy legendarnym plus, ale jeżeli by brakowało jednej kopii w przyszłości, no to wybierzemy leśne istoty. Sugeruję się ilością kopii, bo Fuda myślę, że po takich summonach rzędu siedemset pięćdziesiąt będzie, nie? Zdecydowanie będzie. Więc raczej Foodem tutaj Likson się martwić nie musi. Jeżeli chce zrobić Solis z legendarnego plus na wzniosły, to pewnie zrobi. O ile będzie dostatecznie dużo kopii. Tam był chyba Wurk, nie? W ogóle tak się zagadałem, że, że nawet nie widziałem. Ferael. No z Feraelem bym się cieszył i to bardzo. Każdy Ferael jest na wagę złota. No, na razie brakuje postaci premium, nie? Zauważcie, że żadna postać premium jeszcze nie poleciała. No już sporo tych summonów było, więc zobaczcie, jakie one są rzadkie i jak ciężko je dostać z tawerny. Chociaż astrolog to jest też tawerna. No, ze zwykłych przywołań może w ten sposób. Satrana po raz kolejny. I co mamy tutaj? Rowan w końcu? Lucius? No elity lecą jak szalone, trzeba przyznać. Fawkes. Wiecie, co to oznacza? Oznacza to wzniosły poziom Fawkesa. Czyli Fawkes wypada z listy najbardziej pożądanych, no bo on może pójść na poziom wzniosły. Zostaje Rowan, Solis oraz Saurus. Także raczej wojna o frakcję toczyć się będzie między Rowanem a Solis, bo Saurus no daleko mu do poziomu wzniosłego. Brakuje bardzo dużo kopii, no i nie sądzę, żeby się udało dostać aż tyle. Dobra.
Czy tutaj, dobra, ulepszymy, bo dostałem zielone światło. I w sumie tyle, dobra. Upewnimy się, że Fawkes jest na pewno, tak, jest na pewno, ale zostawię Ci tę przyjemność. Wiem, że to jest bardzo przyjemne, może w ten sposób. Wznoszenie czegoś na poziom wzniosły, więc po prostu zostawię to dla Ciebie. Chyba że miejsce nie pozwoli, no to wtedy będziemy myśleć. Trzeci raz, dwie elity. Nara oraz Feral. No, Nara chyba nas dzisiaj lubi i Feral też nas lubi. Szkoda, że Rowan nas nie lubi. Na koniec będzie gwarantowana elitka. Może ten Rowan nieszczęsny w końcu. No zapraszamy, Rowan. No, co ja mogę powiedzieć? No po raz kolejny Ferael, nie? Także dobra, no przenosimy się tutaj. I teraz tak, no może jeszcze do Świątyni Wzniosłości pierw się przeniesiemy, żeby sobie już przygotować tutaj wszystko. Dobra, czyli tak, jak wygląda sytuacja? No z Rowanem wygląda tak, że brakuje czterech kopii do poziomu wzniosłego. Jeżeli chodzi o Solis, no to z Solis jest sprawa taka sama. Czterech kopii tu brakuje i czterech kopii tu brakuje. No i teraz weź tutaj wybierz, nie? Żeby nie było źle, ale no sugeruję, jeżeli brakuje tyle samo kopii tu i tyle samo kopii tam, no to będę się raczej sugerował poziomem wzniosłości, nie? No bo czym innym. Rowan jest na mitycznym, Solis jest na mm, legendarnym, więc no Rowan ma pierwszeństwo, rozumiecie. Poza tym nie trzeba zmieniać frakcji, więc to też trzysta diamentów, diamentów w kieszeni. No to co? Jedziemy. Ewentualnie jeszcze możemy zrobić jedną rzecz, o której zapomniałem. Mianowicie możemy zająć się kartami, yy, kamieniami, bo tutaj no, cztery Rowany mogą polecieć, mogą. I lecą. Patrzcie, cztery Rowany. Nie ma żadnego, jest Saurus. Nie ma Solis, więc to nic nie zmienia. Dwie postacie z tego co widzę są klasy legendarnej, więc jest osiem dwa. No całkiem nieźle. Jest ten Saurus. Jest Lucius, więc gdzieś tam gwiazdki będą mogły być dodawane. Kartę zostawię sobie na koniec, bo to zajmuje tylko miejsce i potem będę miał problem z tymi frakcyjnymi. No to lecimy. Cztery Rowany. Myślę, że do zrobienia. Oczywiście żartuję, bo powiem tak, dostać cztery Rowany ze stu dwudziestu zwojów frakcyjnych to byłby cud. Ale jednego już mamy. Poza tym przypomniało mi się, że ma jeszcze skrzynkę, z której można wybrać Rowana, więc tak naprawdę potrzebujemy tylko dwóch Rowanów. Jeszcze. Więc może, może, kto wie.
No wiem, ile potrafi zdziałać Rowan na wzniosłym, więc... Jest Rowan, proszę, no. Jednak może uda mi się dokonać niemożliwego. I wtedy byśmy zmienili chyba na leśne istotki, nie? Dobra. Nie ma żadnego błędu, więc jest super. Jedziemy dalej. Jeden Rowan. Dajcie jeszcze jednego Rowana. Jeżeli poleci stąd, no to mogę losować karty gwarantowane na leśne istoty. No jeden Rowan. Jeden Rowan. Rowan? Rosalin. Ja tam wiem, że na przykład brakuje jednego Wareka, ale to wybór miał być, miałem jasno wytyczone informacje. Leśne istoty lub świetliści. No dobra, to może na koniec gwarantowany Rowan? To jest ten dzień. To jest ten dzień. Patrzcie, Rowan. Rosalin, okej. No i tak bym się cieszył i tak, ale... No dobra, no to brakuje jednego Rowana, bo tak naprawdę można, tak, można go wymienić tutaj ze skrzynki, bo proszę bardzo, jeszcze Satrana jest. Także brakuje jeszcze nam... Kurde, tutaj się zgubiłem. Powznosimy to, żeby mieć już miejsce do końca. Prawdopodobnie będzie, nie? Tak, jest miejsce spokojnie. Brakuje dwóch Rowanów, tak naprawdę jednego, bo jeden może być ze skrzynki. Także mamy siedem szans na jednego Rowana. Jakie są szanse? Dostaniemy Rosalin po raz kolejny. Lecimy dalej. Aha, i kart będzie siedem, co daje nam siedemset pięćdziesiąt. Tak, siedemset pięćdziesiąt. No i oczywiście koszary opędzlujemy trzykrotnie z tego co widzę, czyli siedemset pięćdziesiąt trzy to jest końcowa liczba summonów. Pomyślałem, że otworzę pierw tutaj, może poleci ten Rowan? Nie poleci. dwa jeden Aaron, bym się bardzo cieszył, Izolt niekoniecznie. Żeby nie było, nie mówię, że to jest zła postać, po prostu ja bym się nie ucieszył. No i lecimy dalej. pięć szans na Rowana. Cecilia. cztery szanse na Rowana. Tain. <clears throat> No. <clears throat> Co jak co, ale z Taina to bym się naprawdę nie cieszył. Mamy Luciusa. Mamy Rosalin, chyba już z czwartą albo piątą. <clears throat> No i Rowan, na koniec Rowan. Estrilla. No niestety nie ma. Nie dała gra. Ale summony myślę, że całkiem nieźle poszły. Na koniec tutaj, no może Warek na pocieszenie? Skrek, okej. No czyli tak, podsumowując, co udało nam się tutaj zdziałać. Tutaj my dostaliśmy trzech Fawkesów, także może iść sobie na poziom wzniosły. Dostaliśmy dwóch Rowanów, oznacza to, że brakuje jeszcze jeden, bo jednego możesz sobie zawsze wymienić ze skrzynki. No i w sumie tyle. Lucius poszedł gwiazdkę wyżej i może iść jeszcze gwiazdkę wyżej, ale to już ci zostawię. I w sumie chyba tyle. Belinda też może dostać gwiazdkę. Lucius w ogóle może dostać dwie gwiazdki. Teraz dopiero zauważyłem. Jeżeli chodzi o Rosaline, to ona również... W ogóle Rosaline to jest masakra, nie? Rosaline idzie na pięć gwiazdek. Także całkiem, całkiem udane summony, trzeba przyznać. Zwierzę ludzie. No tutaj akurat za wiele się raczej nie zmieniło. Nadal brakuje jednego Wareka, tak? Już się gubię, no ale musicie mi wybaczyć, także dwóch Wareków brakuje jednak. Trochę się można poplątać. Im więcej jest summonów, tym więcej plątania, więc przepraszam, ale nagrywając na żywo, no można się w tym wszystkim pogubić. Leśne istoty. Dostaliśmy trzech Saurusów, trochę Solis, dwie na sześć, więc no powiedzmy, że całkiem, całkiem. No i to się wiele nie zmieniło akurat. No i nie martwi, tutaj się na pewno coś zmieniło, bo Feraeli leciało sporo, tak, i Nar też poleciało sporo. Także mamy tutaj cztery kopie Nary. Oznacza to, że ona może iść na poziom wzniosły. Więc jeżeli miałbyś dostateczną ilość fooda, no to możesz sobie zrobić Nary na poziom wzniosły. Grezul niestety nie poleciał. No i Toran też nie poleciał i w sumie tyle. Jeżeli chodzi o postacie premium, Natalia trzy kopie na siedemdziesiąt, karta astrologa, więc całkiem nieźle. Także to by było na tyle. siedemset pięćdziesiąt trzy summony, siedemdziesiąt kart astrologa, także bardzo ładny wynik. Ja Ci oczywiście bardzo, ale to bardzo dziękuję za możliwość zrobienia summonów na Twoim koncie. Dzięki temu ten film miał okazję w ogóle powstać. Dzięki temu kanał się rozwija, bo summony ostatnio wieczorne są bardzo lubiane, mimo wszystko. Mimo że już na pewno się trochę ludziom przejadły, ale no staram się nie wrzucać ich teraz już tak codziennie, tylko z jakimś tam odstępem. No i co? Jeszcze raz bardzo Ci dziękuję, a wszystkim, którzy są obecni na premierze, też dziękuję za obecność na tą premierze, na tej premierze. Wszystkim, którzy ten film obejrzą, bardzo dziękuję. Życzę Wam przy okazji już wszystkim łącznie bardzo miłego, przyjemnego dnia, jak najlepszych summonów na Waszych kontach. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.